Siemaneczko ludziska, gdzie ja Wykson Gospodarz, gdzie jesteśmy znów tym, bo wczoraj nagrałem odcinek, ale mi coś znów zapomniałem, że za dużo minut, to ten minutowy, tylko piętnaście dni to to no mówię jeszcze, że w sobotę była mokra orka i tym mokre się tak stało, jak tam pszenicka dobrze, łowiec tu dobrze rośnie, jak na razie zaczyna wykiełkować. No tutaj z płotem dałem, opona mi się, ta opona jest, powinna być, to są tak, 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 tak. A tutaj, mi, tutaj, no to takie ma być, a te opony miały pójść na przykrycie do kieszonki. No tutaj gdzie silos muszę sobie zbudować. E, piszcie, gdzie mogę tu zbudować silos oprócz tutaj na polach. By znów nie było na polach. No i tutaj nie koło malin, no i tutaj może być też by był, tylko tutaj jeszcze muszę wyrównać. A tam, no tutaj, ale nie tutaj, tak żeby tak nie było przez sam, no tak, no wiecie, no, tak na sadzie, wiesz. Wiecie, żeby nie był gdzieś tam w sadzie, gdzie pisać, nie, bo ja nie mam nie pomysłu, bo chciałem w ogóle mieć tutaj, ale ten pół, a to, ten, tutaj koło tego płotu, mam se ten nie, ale mi się nie, nie zda zrobić go, bo ja tu mam specjalnie, tu mam metal jeszcze w ogóle, tyle mam drzwi metalu. No, domek, w domku się zmieniło dużo rzeczy, e, jest, zostały zbudowany koc. E, tutaj w ogóle jest zapinka, no, poczekaj, to jest to, to jest to, poczekaj, e, no, a to jest to, nie, no to, to jest to, tak można sobie w domku zrobić, to z naszym, e, bo to jest w ogóle mój i mojego kuzyna, no i mojego brata w domek, trzech nas jest w tym domku, bo, bo wczoraj nagrałem odcinek w ogóle, no i ale mi się go nie, ale udało, no mówiłem, no jeszcze tutaj, kiedy mi się uda. Poniedziałek, nie, nie jest poniedziałek, no, we wtorek, no, po, a po tym tygodniu, e, powinien, po tym tygodniu powinienem jechać po króliki, ale trzy dokupię. Jednak trzy, bo ten, mama mi powiedziała, że trzy kupię, kiedy pójdę do kościoła. Jestem skup, jestem. No i kury, pisklątka też, też kupował z nią. Pisklątka, ale będę miał z nią pisklątka. Bo dziesięć, ja, ja, sobie, ja sobie kupię dziesięć pisklątek, a mama sobie chyba, nie wiem ile kupi, albo jed, ja sobie kupię dwadzieścia, no może tak dwanaście albo trzynaście, bo się patrzę na takie traktorki plastikowe na pedała, wiecie, wiecie czemu będzie się, będzie się fajnie nim buksowało. No i powiem, chciałem sobie pojeździć. No miałem traktorek, mm, tylko się z niego stało łudziu, bubu, chichu, e, no i traktorem na złom. To to ja nie wiem, o ty, zapomniałem. Kiedy ten traktorek, ja miałem dzisiaj tego traktorka szukać, bo ten traktorek będzie mi potrzebny.
Kiedy go nie, kiedy go nie znajdę, to znaczy, że straciłem siedzenie do traktorka. Bo ja znów siedzenie będę musiał, bo jak miałem takie, takie duże siedzenie, e, po prostu takie coś, no i takie do góry. No tak, poczekajcie, tak i tak idzie. Po prostu nie wiem, gdzie, gdzie będzie jest ten traktor. E, I na razie nie chcę, by nic tu, nie chcę nic, na razie, ale tu jest. Go nie ma na razie, ale, ale powin, metalowych powinno nie, ale metalowe części, bo... No i na razie tyle, bo chciałbym jeszcze sobie coś będę e, poniedziałek, wtorek, to nie, chyba pójdę po lyskę jedną, ale taką muszę po lyskę iść. E, będę tutaj, bo z tym płotem na razie, na tymi zagrożeniami na razie nic się nie będę. Wczoraj jeszcze tak, e, bo wczoraj nagrałem odcinek, to poszedłem do ciotki Janki, e, no mojej cioci, nie, o której ten, no i ten, no i byłem u niej, później byłem, później poszedłem na, na farminga, a dzisiaj do mnie kuzyn przyszedł, no, grają teraz w World of Tanks. E, chcecie odcinki z World of Tanks na moim tym, e, na moim, bo jestem zalogowany na World of Tanks, ale nie gram, ale się pytam, czy chcecie, bo piszcie w komentarzach, czy chcecie World of Tanks i Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Na modyfikacjach, na będę grać na Lubleńska Dolina V trzy, bo tylko tak, bo takie mam na... No i na razie sobie na razie robię te serwer, gdzie dopiero tylko wziąłem sobie rozrzutnik, kupiłem nie z modyfikacji, bo mam tylko dwa z modyfikacji, nie? No i zbierałem kostki. E, I, i mam taką trzydziestkę, nie? Co fajnie dymi czarnym dymem, nie? No i sobie tutaj tak pod górę zawsze włączam na sześć, nie? sześć na godzinę, albo siedem, albo osiem, nie? No i takie czarne, no, wygląda jakby bu, e, buksowała z tymi belami. No i jeszcze e, e, kto, e, kto ma jakieś modyfikacje, umie, e, umie tworzyć modyfikacje, e, proszę dla, e, nagrać dla mnie, e, jak się włącza to do robienia modyfikacji. Nagracie, proszę was, nagrajcie cicho. Poczekaj, ktoś tam. Aha. No dobra. No do modyfikacji, bo potrzebuję jeszcze sobie porobić modyfikację. Bo mam taką mapę, fajną mapę zrobić. E, Skawinkowo V jeden, e, do L S A siedemnaście i do L S A piętnaście. E, i wiecie. E, no i wszystko na tej mapie e, e, będzie całe dwa gospodarki. Będą ile chcecie, e, trzy gospodarki. Jedną e, tam u mojego kolegi. Tam, tam. Tam będzie. W drugiej będzie tam, e, za tym domem. Tam jest e, taki do, e, tam jest pani. E, Aha, zostało mi czternaście procent baterii. Na razie za ten. E, tam będzie jedna gospodarka za tym, a tym domem tam jest taki ten, wiecie. To jest pokazywane w niektórych odcinkach, kiedy wychodzę ze domu, to jest ten, widzicie. No i tu jest spróbuję gospodarkę. Czy gospodarka, ale tutaj gospodarkę nie wiem, czy zrobić. Ta gospodarka będzie. Na niej i tutaj ten powinny być też krowy. Powinna być gospodarka, e, tutaj też zrobiona, a no stodoła taka no, znowu, e, stodoła będzie znów, nie, nie wiem, czego ma być stodoła. Z kamienia. Jakiego z kamienia? Jakiego z kamienia? No z pustaków czy z drewniana? Bo mi drewniana znów nie pasuje. Drewnianą musiałbym taką o no, czyściutką, nowutką. No i po jedno już mówię, e, że tutaj tego domu nie będzie. Tego nie powinno być, a tutaj te, a, a tutaj zamiast tego domu będzie, będzie takie małe pole. A tu bym nie zrobił, a nie. Nie, ale wiesz, no i jeszcze mówię wam, że będzie takie fajne koło gnojowiska.